Witam Was z tej strony Cichy pięć dwa pięć. Zapraszam Was do obejrzenia yy, ze składania modelu Syrena numer trzeci. W tym numerze mamy koło, czyli oponę, yy, części felgi, kołpak. W ten sposób to wygląda. No to rozpakujemy i zobaczymy, jak to nam tu, no nie chce się rozkleić, więc przetnę i zobaczymy, jak to nam wygląda ten numer. Numer trzeci, tektura, już ze skromniejszym opisem, o, w numerze czwartym, czyli wahacz będzie i tak dalej. I teraz zobaczymy, jak wygląda nam tu numer trzeci. Tutaj widzę znaczek teraz. Produkt wydawniczy na licencji Fabryki Samochodów Osobowych F S O. No dobrze. O, tutaj mamy R dwadzieścia Syrena. No dobrze. I tutaj jak zwykle mamy na początku montaż. Czyli tutaj poszczególne punkty, to dojdziemy do tego. Fachowa wskazówka.
No i mamy Syrena dla rolników. Jak zwykle ta reklama. Syrena R dwadzieścia, ciąg dalszy. Syreny rajdowe. Bardzo ciekawie to jest pisane. Zauważcie, że nie jest tak jak w przypadku Poloneza czy Malucha, gdzie pierwszy numer był powiedzmy o Polonezie i o Maluchu, a reszta już inne samochody. Tutaj zawsze jest trochę syreny. O, a później już dalej powiedzmy Warszawa, tak jak tutaj mamy w poprzednim numerze, mieliśmy tam Trabanta P siedemdziesiąt. O, tutaj mamy Nysę. Czyli ta gazetka jest taka, cały czas nawiązuje do tego modelu, który składamy. No dobrze, to zacznijmy ten montaż. Dobrze, montaż krok po kroku. Mamy zaznaczony, który element będziemy robić. Opis śrubek. Instrukcji wideo nie ma tego, bo sprawdzałem. W prawdziwym samochodzie. W samochodach Syrena początkowo stosowano obręcze kół o średnicy szesnastu cali. Od ostatnich egzemplarzy modelu sto jeden w samochodach montowano obręcze piętnastocalowe i opony diagonalne o rozmiarze pięć sześćdziesiąt na piętnaście. Po roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym zaczęto montować niezłe polskie opony sto mil Rekord o rozmiarze sto pięćdziesiąt pięć R piętnaście. W naszym modelu widzimy właśnie takie opony. Czyli taka ciekawe. Tutaj mamy fachową wskazówkę. Przedstaw części. Przed połączeniem dwóch różnych części upewnij się, że ustawiasz je względem siebie w taki sam sposób jak na obrazkach. W instrukcji montażu zbliż te elementy do siebie i sprawdź, czy do siebie pasują. Jest to szczególnie ważne przy łączeniu części metodą na wcisk. W razie nieprawidłowego złączenia może być trudno je rozłączyć. No, czyli to normalne. No dobrze, to rozpakowywuję części. No i dobrze, mamy tutaj felgę metalowa, bardzo ciężka. Kołpak, bardzo fajnie wykonany. Opona z nadrukiem, jak widzimy. Rekord. sto mil napis. Czyli bardzo fajnie to zrobione.
No, bieżnik opony też fajnie wykonany. No i dobrze. To w takim razie pierwsza część. Umieść oponę trzy A na stole i wybierz zewnętrzną piastę felgi trzy B, czyli tą, widzimy. Powyżej opony wywierając palcami odpowiedni nacisk, gdy zajdzie taka potrzeba. No to wiadomo. Jeszcze zwrócę jedną uwagę. W Polonezie są opony takie wypełniacze, takie jakby dętki to nazwali, które jakby nie było, yy, są dla nich kolejnymi częściami umieszczanymi oddzielnie do montażu. Tutaj tego nie ma, opona jest pusta. No dobrze. O, czyli montujemy tak oponę na feldze. Punkt drugi. Włóż wewnętrzną felgę, odwróć całość na drugą stronę i dodaj wewnętrzną piastę felgi trzy C, czyli tą yy, trzy C, nakierowując jego wystającą stronę do wnętrza koła. Upewnij się, że trzy otwory wewnętrznej piasty felgi trzy C są zestawione w tej samej linii co otwory zewnętrznej piasty felgi trzy B. Czyli tu nie da się inaczej pomylić, bo zrobili taki klinik, którego nie ma na rysunku, jak widzimy tutaj, a tu jest wycięcie. O, i nie da się jej źle założyć. O czym nie wspomniano o instrukcji, w instrukcji. Dobrze. Yy, trzeci punkt. Kiedy wszystkie trzy elementy zostaną zbliżone, opona trzy A oraz dwie połówki piasty felgi trzy B i trzy C wkręć trzy śrubki A M w celu zamontowania całości koła. Wraz z tym numerem otrzymujesz dwa śrubokręty odpowiednie do wykonania montażu całej kolekcji. Trochę jakby nieaktualne, bo te śrubokręty już <laughs> dodano w numerze poprzednim. Fachowa wskazówka. Rodzaje śrubek. W każdym numerze otrzymujesz oznaczone torebki zawierające różne typy śrubek. Zazwyczaj dołączonych śrubek jest więcej na wypadek, gdyby jakaś się zgubiła. Ważne jest, abyś je dobrze uporządkował i schował. Miej na uwadze, że chociaż dwie śrubki będą takiego samego rodzaju, to mogą być innego rodzaju i nie powinny się pomieszać. Wynika to z tego, że są przeznaczone do łączenia elementów wykonanych z różnych materiałów. No to prawda, zazwyczaj o A M. M znaczy metal, a te do plastiku są oznaczone P. No dobrze.
To bierzemy śrubki trzy A M i skręcimy naszą felgę. No to mamy już skręcone koło. Jak widzimy, opona ładnie tutaj weszła. Z tej strony też bardzo ładnie. No. Czyli mamy skręcone. Na koniec umieść hamulec bębnowy trzy D na wewnętrznej piaście felgi trzy C. Zachowaj właściwe ustawienie tarczy hamulca bębnowego trzy D, tak jak zostało to pokazane na obrazku. Zachowaj całość na kolejne etapy montażu. Czyli to... Aha. Czyli tutaj musimy trafić w te otworki. O! W ten sposób. Tutaj na trzy T będzie wchodził. Tak będzie to wyglądało. No dobra, wynik montażu. Etap trzeci. Tak przedstawia się całość pierwszego złożonego koła, które później będzie przyłączone do systemu przedniego zawieszenia modelu. Rada modelarza. Schowaj oddzielnie części i połączone już zespoły w pudełku, aby znajdowały się w jednym miejscu. Dzięki temu będą chronione przed kurzem i promieniami słonecznymi, które mogłyby w dłuższej perspektywie wpłynąć negatywnie na kolor farby. No, czyli tu mamy złożony numer trzeci. Dziękuję bardzo za obejrzenie i zapraszam do obejrzenia czwartego numeru ze składania Syrena. Dzięki bardzo jeszcze raz i pozdrawiam, Cichy pięć dwa pięć. Cześć.